Już czwarty tydzień słuchamy mowy, która mówi o Eucharystii, która mówi o tym, że Jezus pragnie karmić nas swoim ciałem. Chce nam siebie dawać na pokarm. I w zeszłym tygodniu zadałem takie pytanie, czy przychodzicie głodni na Eucharystię? Bo tylko ten, który jest głodny, będzie chciał się nasycić, będzie chciał coś jeść. I moi drodzy, Eucharystia ma takie dwa wymiary. I z jednej strony jest to ofiara, którą składa tutaj na ołtarzu nasz Pan Jezus Chrystus, Jego śmierć i zmartwychwstanie. Więc jest to rzecz też, można powiedzieć, bardzo poważna i dramatyczna, która się dzieje na Eucharystii. A z drugiej strony Eucharystia też jest ucztą. Prawda? Ma ten wymiar taki radosny. Ja nie wiem, czy się czujecie jak na uczcie. Jesteśmy razem, świętujemy tutaj i możemy się karmić, bo to też jest wymiar Eucharystii. I dlatego taką dużą pomocą jest być w jakiejś małej wspólnocie przy parafii. My tutaj mamy bardzo dużo wspólnot. I właśnie w tych wspólnotach sprawujemy Eucharystię w takich małych grupkach, jakie mamy. I tam się znamy. Tutaj na Eucharystii często jesteśmy anonimowi. To nie jest zarzut, no ale takie są fakty, prawda? Siedzimy, ktoś wsiądzie obok, nie znamy się. Tymczasem jak jesteśmy w jakiejś małej wspólnocie, gdzie możemy celebrować Eucharystię, tam się znamy, tam jest trochę inaczej. Wtedy też trochę inaczej rozumie się ten wymiar uczty, prawda? Że ja z kimś jestem i mogę świętować. Więc Pan Bóg zaprasza nas do świętowania. Ja nie wiem, czy tak się czujecie, ale Bóg zaprasza nas, abyśmy teraz świętowali. Właśnie Jego miłość, że On daje nam samych siebie i zaprasza, żebyśmy byli radośni, karmili się Jego ciałem, przez to dostali też życie wieczne i zaprasza nas właśnie do tego świętowania. I dzisiaj w tym kontekście również Eucharystii przychodzą dwa czytania. Jedno z Księgi Przysłów, a drugie z listu do Efezjan. I one mówią o mądrości. Jest niesamowite tutaj powiedzieć, jak usłyszeliśmy. Mądrość mówi, chodźcie, nasyćcie się moim chlebem, pijcie wino, prawda, że karmcie się mną. Ale wcześniej pada takie zdanie. Do tego, komu brak rozumu, mądrość mówi, przyjdźcie i karmcie się mną. Prawda? Czyli my możemy iść do mądrości, aby się nią karmić. Ale ja sobie tak pomyślałem, Jakby na przykład, nie wiem, tutaj w kaplicy świętego Antoniego była rozdawana mądrość, był rozdawany rozum, prawda? I bym powiedział, słuchajcie, jest rozdawana mądrość. Ale wcześniej bym powiedział tak, jak tutaj jest napisane. Bardzo zapraszam, komu brak rozumu, se może podejść. Rozumiecie? Bo to tak trochę jest. Kto pójdzie po mądrość? No, po mądrość pójdzie ten, kto jej nie ma. Kto nie ma mądrości, prawda? Kto chodzi po pieniądze do bankomatu? No, temu, kto się skończyła gotówka w portfelu. Wtedy idzie, prawda? Znaczy jak ma na karcie, <laughs> wtedy może wybrać. I teraz właśnie jest to pytanie, czy my dzisiaj, stając wobec Pana Boga, bo chcemy mówić sobie, że na Eucharystii stajemy wobec Pana Boga, czy my, stając wobec Boga, chcemy uznać to, że jesteśmy niewystarczalni, że czegoś nam brakuje. Na przykład właśnie, że brakuje nam rozumu, tej mądrości, tej mądrości Bożej. I czy chcemy się tej mądrości Bożej uczyć od Pana Boga? Bo Słowo Boże mówi, komu brak, niech przyjdzie, niech się karmi. Dam za darmo tą mądrość, która pochodzi od Pana Boga. I to wszystko prawda. Tylko że jest taka trudność, że jeżeli ja mam uznać, aha, znaczy co, jak głupi jestem? Rozumiecie, kto nie ma mądrości, no to głupi. My widzimy, jak dzieci, pamiętamy te sytuacje ze szkoły <laughs> podstawowej, prawda? Dzieci się przezywają, jedno do drugiego mówi głupi i to największa obelga. Największa obelga, bo nikt z nas nie chce być głupi. My chcemy być mądrzy. I teraz właśnie przychodzi to pytanie. Czy mądrze żyjesz? Czy żyjesz dobrze? Mądrze. Bo Słowo Boże stawia nas wobec tej rzeczywistości. O tym właśnie mówił list do Efezjan, prawda? Mówi, postępujcie nie jak niemądrzy, ale jak mądrzy. Jak mądrzy. Co to znaczy? My jako chrześcijanie chcemy mówić, że mamy to życie i po tym życiu jest śmierć i potem jest piekło albo niebo. Że taka jest rzeczywistość. I teraz człowiek mądry, który ma taką perspektywę, może dobrze, mądrze przeżyć to życie. To nie znaczy, że to nasze życie, wiecie, ma być tutaj, nie wiem, usłane samymi trudnościami, pokutą, nie wiem, cierpieniem. Słońce świeci, a my, chrześcijanie, to się nie pójdziemy wykąpać, bo my... Nie. Jesteśmy zaproszeni, żeby z tego życia korzystać, bo Pan Bóg nam to życie podarował, żeby się nim cieszyć.
Pan Bóg podarował tym rodzicom te dzieci. Dzieci są też wyzwaniem, <laughs> ale są też radością dla rodziców, że Pan Bóg podarował im dzieci, oni mogą o te dzieci się troszczyć, potem te dzieci będą wzrastały, rozmawiały z rodzicami, rodzice będą mogli widzieć, jak one, to jest coś cudownego, coś cudownego, prawda? Więc jesteśmy zaproszeni, żeby cieszyć się tym życiem, też korzystać z pełni tego życia. Ale Pan Bóg mówi, ale to jeszcze nie wszystko. I właśnie to ma wyróżniać nas, chrześcijan, od reszty świata, że nie to właśnie, że my się tym życiem nie cieszymy. Ja bym powiedział więcej, że chrześcijanin naprawdę potrafi cieszyć się tym życiem i radować, mając świadomość właśnie, że to wszystko pochodzi od Boga. Z drugiej strony, mając perspektywę, że to jeszcze nie koniec. Prawda? Że chcemy też żyć w pewnym kluczu, który daje nam Pan Bóg, właśnie, że to życie to jeszcze nie koniec, że tu dokonujemy pewnych wyborów, które dotyczą tego, co będzie po śmierci. I zobaczcie, jeżeli dzisiaj chcemy mówić o mądrości, tej mądrości Bożej, to chcemy też spojrzeć na krzyż, który tutaj jest zawieszony, który pokazuje nam, czym jest mądrość Boża w stosunku do nas. Że Pan Bóg tak nas kocha, że podarował nam życie swojego Syna Jezusa Chrystusa, który umarł za nas na krzyżu, zmartwychwstał, aby nasze grzechy zostały przebaczone. Że Pan Bóg cię tak kocha, że mówi, ja pragnę, żebyś był ze mną w niebie. A ponieważ jesteś grzesznikiem, mówię to sam za siebie, ale mówię to też o tobie, że jesteś grzesznikiem, to my nie mamy wejścia do nieba, bo grzeszymy, odrzucamy miłość Bożą. A Pan Bóg mówi, a ja podaruję tobie ten klucz do nieba. Tym kluczem będzie życie i śmierć mojego Syna Jezusa Chrystusa, Jego zmartwychwstanie, że dzięki temu możesz wejść do nieba. I co Pan Bóg mówi? Przyjmij tę miłość i zechciej ty też tak kochać. To znaczy przebaczać drugiemu, być otwartym właśnie na to, jeżeli coś komuś się powinien, żeby mieć to przebaczenie. I to jest niemożliwe o naszych siłach, żeby tak żyć, żeby mieć miłość, żeby być właśnie, żeby przebaczać drugiemu. Mamy owszem dobre intencje, trochę próbujemy, prawda, ale potem widzimy, jak nam się kończy cierpliwość. I dlatego ta dobra nowina jest, że Pan Bóg pragnie przyjść i właśnie nam to podarować. Za chwilę będzie chrzest tych dzieci. Właśnie Pan Bóg pragnie podarować im życie wieczne za darmo, tak jak każdemu z nas. I teraz jest pytanie, bo właśnie tu to się rozgrywa, w twojej wolności, w twojej, w mojej wolności. Czy my chcemy Pana Boga poprosić o to, Nie wiem, jesteś w konflikcie, żona z mężem, albo mąż z żoną, albo z sąsiadami, prawda? Na początku to wszystko tak ładnie jest, a po parunastu latach małżeństwa przychodzą bardzo też poważne konflikty. I widzisz, że po ludzkich siłach nie da rady tego. Ten związek się rozpada. Nic, chciałoby się być, nic nie można zrobić. I właśnie pytanie, czy my chcemy zaufać Panu Bogu i poprosić, powiedzieć: Boże, proszę Cię, Ty mnie prowadź. Daj mi łaskę przebaczenia, daj mi łaskę otwartości, daj mi miłość, która jest miłością cierpliwą. Prawda, że czy po prostu, czy chcesz dzisiaj poprosić, bo nie jest prosto prosić. No bo właśnie, bo trzeba się uznać, że nam czegoś brakuje, na przykład mądrości życiowej. Zobaczcie, jak się rozmawiam często z rodzicami, też zapraszając, mówiąc, że w naszej parafii są też wspólnoty dla młodzieży. Jest wspólnoty, młodzież fantastycznie spotyka się, mają spływy kajakowe, modlą się razem, mają grille tutaj. Bardzo. I mówię, słuchajcie, jest taka rzeczywistość. I wtedy rodzice mówią, no tak, ale proszę ojca, ale moje dziecko to ma basen w poniedziałek, angielski we wtorek, lekkoatletykę w środę i tam wszystko to. Bardzo się cieszę i uważam, że dobrze, jak dzieci mają możliwość się rozwijać, bo to jest wielka łaska, wielka łaska. Ale właśnie, czy w tej plejadzie rozwoju, którą <laughs> oferujemy dzieciom, czy chcemy powiedzieć, że tam jest 100 tysięcy rzeczy, gdzie się mogą rozwijać? Czy chcemy powiedzieć, wiesz, tam jest też, ale chcemy ci powiedzieć, że też jest Pan Bóg. Że w tej ofercie, którą ci dajemy, chcemy ci powiedzieć, życie na ziemi to jeszcze nie wszystko. Ja wam wszystkim życzę, żeby te dzieci, nie wiem, wasze mogły mówić w językach, pływały, biegały, skakały, olimpiady <laughs> wygrywały. Ale chcę powiedzieć, ale to jeszcze nie koniec. Bo jest też Pan Bóg. I my chcemy właśnie jako chrześcijanie to mówić, to nie chodzi tylko, co będzie po śmierci, ale też za życia, że Pan Bóg przynosi sens naszego życia tutaj na ziemi i daje nam łaskę, że możemy naprawdę inaczej żyć. Jest pewien problem, ja wiem. Jest pytanie podstawowe, czy Bóg istnieje? Czy Bóg istnieje? Bo ja na przykład nie potrafię udowodnić istnienia Pana Boga innym. No i to jest ryzyko. No ja podjąłem takie ryzyko, że mówię tak, Pan Bóg istnieje. Ja dlatego się nie ożeniłem, nie założyłem rodziny, bo spotkałem Pana Boga, Pan Bóg mnie powołał. Ale jak Pana Boga nie ma, no to co? No to ja wtopiłem, prawda? Lipa. <laughs> Straciłem życie, które mam jedyne tutaj na ziemi, a jak Pana Boga nie ma, no to co? No to lipa, prawda? Umrę i co?
No i właśnie, i to jest to ryzyko. To się nazywa ryzyko wiary, że my nie jesteśmy w stanie innym udowodnić właśnie, że jest Pan Bóg. Albo Pana Boga spotkasz, albo nie. To jest osobista rzeczywistość, która oczywiście potem też dokonuje się we wspólnocie tutaj. No ale na tym polega wiara. I właśnie my chcemy powiedzieć, że to jest mądrość, którą Pan Bóg nam daje. Właśnie, że my w małżeństwach chcemy być wierni, chcemy być uczciwi w płaceniu podatków, chcemy wybaczać sobie. Świat mówi co innego. Odegraj się, sądź się, prawda, niech on pójdzie do więzienia, ale to tobie się należy. A Pan Bóg mówi, przebacz. Ja przebaczyłem tobie grzechy, ty przebacz. I pytanie, czy chcemy mieć tę mądrość Bożą? Bo to jest mądrość. Ona powoduje, że człowiek może żyć niesamowitym życiem i szczęściem tutaj na ziemi. Ale czy wierzymy? Czy wierzymy? To nie jest zarzut, to jest pytanie, które stawiam też sobie, patrząc na moje życie. Więc życzę wam i sobie, abyśmy chcieli prosić Pana Boga o tę mądrość, która nie jest z nas, a jest od Niego, jest mądrością krzyża, jest mądrością miłości, którą Pan Bóg udziela tym, którzy o to proszą. I niech tak się stanie. Amen.